Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam Was na wesoło, ale nie będzie dzisiaj wesoło, ponieważ będziemy mówić dzisiaj o rejestrze domen zakazanych, która jest dostępna pod hazard kropka m f kropka gov kropka p l, a oficjalnie nazywa się Rejestr Domen Służących do oferowania gier hazardowych niezgodnie z ustawą. Mowa oczywiście o ustawie hazardowej, prawo hazardowe, ustawa hazardowa dwa tysiące siedemnaście, która weszła pierwszego kwietnia. Obowiązuje w momencie nagrywania tego filmiku. Była dosyć skuteczna, ponieważ zmniejszyła szarą strefę z około dziewięćdziesięciu do czterdziestu procent graczy. Ci, którzy zostali, no to zostali zawodowi gracze, średnio zaawansowani, trochę graczy rekreacyjnych. No i tutaj, jeżeli ktoś chce, no to nadal, nadal korzysta. Można się natomiast też ograniczyć do podmiotów legalnych, których w punktach naziemnych licencję otrzymało tyle, co widać. Natomiast w internecie już jest więcej tych pozycji, między innymi na przykład jest Betclic, który, którego większość graczy na pewno kojarzy z domeny zagranicznej. No i zobaczmy, czy Betclic jest blokowany. Tak. Ma tutaj pięć, pięć podstron, jest blokowany. Inną tego typu, tego typu marką jest oczywiście Expect. No, to należy właściwie do tego samego właściciela. Mamy tutaj też kilka podstron. No i jak widać, jeden bookmacher ma wiele domen blokowanych, ponieważ zmieniali te domeny, żeby nadal móc działać. Natomiast jest na, jest na przykład taki bookmacher jak Bwin, który nie jest, nie jest w rejestrze. Z uwagi na to, że w momencie wejścia ustawy niektórzy bookmacherzy po prostu przestali rejestrować Polaków, no i to ich uchroniło przed blokadą. Literka P i widać, nie ma tutaj Polski, więc niektórzy po prostu zostali zmuszeni, zmuszeni do tego, że, że no właśnie, B trzy sześć pięć na przykład wycofał się z rynku polskiego. W tym momencie nie ma V P N-a załączonego, więc nie widzę ich strony. Natomiast no, jeżeli by się nie wycofali, to straciliby licencję w Wielkiej Brytanii, więc to im się zupełnie nie opłacało. Mamy też tutaj takich właściwie betbrokerów, jak na przykład Asian Connect. Jest to taki w miarę dobry, ale jak ktoś chce, chce się poradzić, gdzie się zarejestrować, którego betbrokera, no to zachęcam do kontaktu ze mną. Więc mamy tutaj też różnych betbrokerów wpisanych. Natomiast nie przeszkadza to w tym, żeby korzystać z ich strony. Można to, można skorzystać z V P N-a, ustawić sobie D N S Google'a, żeby nie być podatnym na cenzurę. Na przykład jak obejść, o jest, <clears throat> blokadę bookmacherów. No i tutaj są artykuły, gdzie można sobie to znaleźć.
Ok, to są takie najważniejsze informacje. Jeżeli masz pytania, no to zachęcam do odwiedzenia mojej strony. Tutaj masz bukmacherów legalnych, prawo hazardowe legalni, nielegalni bukmacherzy, napisane jest o ustawie hazardowej. Natomiast we wszelkiego, we wszelkiego typu pytaniach można oczywiście do mnie pisać. Odpisuję mailowo i no, czy jesteś za, zainteresowany legalnymi czy nielegalnymi bukmacherami, mogę Ci napisać na każdy temat, ponieważ działam w branży już od ponad dziesięciu lat. Ok. Surebet kropka p l, wszystko o zakładach. Zapraszam do kontaktu, do działania na stronie, do pisywania komentarzy. Myślę, że możemy być nadal silni mimo zmiany prawnej i życzę miłego typowania. Pozdrawiam, Krzysztof.